Cześć. Ostatnio sporo mówiłem o chodzeniu na boso. Wiecie już, ile korzyści niesie ze sobą chodzenie czy bieganie na boso. Pamiętajcie, że chodzenie na boso poprawia waszą postawę ciała, wzmacnia stopy, co się przekłada bardzo fajnie na efektywność biegu, na to, że będziecie szybciej biegać, wyżej skakać, co jest bardzo ważne. Chodząc na boso pobudzacie wszystkie receptory stóp, więc generalnie usprawniacie funkcjonowanie całego ciała, poprawiacie funkcję wszystkich poszczególnych narządów wewnętrznych, więc to jest też bardzo duży plus. Ale każdy, kto spróbował chodzenia na boso czy biegania na boso chociaż raz, doskonale wie, jak przynajmniej na początku to się bardzo odczuwa w stopach, jak te stopy potrafią być po takim wysiłku bez buta obolałe. Dlatego dzisiaj taki ukłon w waszą stronę, delikatny. Chciałbym wam pokazać, jak można sobie poradzić właściwie, że tak powiem, na własny użytek z tymi wszystkimi bólami stóp, które macie. Zajmiemy się dzisiaj automasażem stóp i taką delikatną refleksologią stóp. Jak już wiecie, zmęczona stopa, taka obolała stopa, to stopa, w której spięte są po prostu wszystkie mięśnie. Te mięśnie są przeciążone, stąd mamy kłopot z funkcjonowaniem. Dlatego pierwsze takie ułożenie, jakie bym chciał wam zaprezentować, to jest masaż łuku podłużnego i łuku poprzecznego stopy własną piętą. Zobaczcie, siadam sobie w taki sposób. Wkładam stroną grzbietową stopę do podłoża. Najlepiej, żeby coś było miękkiego, żeby tego grzbietu stopy tutaj nie uciskać za bardzo. Piętę sobie układam na wysokości pięty i kieruję się w stronę palców stóp, rozmasowując solidnie tutaj cały łuk przyśrodkowy, podłużny stopy. Staram się dozować opór tak, ten ucisk, żeby faktycznie czuć ten masaż, żebym czuł, że wchodzę głęboko tutaj w te wszystkie mięśnie. Staram się wciskać piętę jak najmocniej mogę w podłoże. Mogę działać takim ruchem rozcierającym okrężnym. Mogę po prostu dozować jednostajnie ucisk. Powinniście koncentrować się na punktach, które są maksymalnie tkliwe i to właśnie w nich przykładać najwięcej siły i najwięcej uwagi. Po takim ogólnym rozmasowaniu stopy piętą możemy sobie przejść już do takich elementów refleksologii, więc teraz cały masaż będziemy dawkować kciukiem. W zasadzie samą górą kciuka. I teraz mogę sobie położyć stopę na kolanie w taki sposób. Mam dostęp teraz do całej podeszwy i zaczynam sobie od takich ucisków w miejscu receptorów słuchu, receptorów wzroku. Tutaj są punkty, które odpowiadają za zatoki również. Staram się przez kilka sekund pouciskać paluchem, kciukiem na palucha. Po chwili zmieniam sobie ułożenie.
Uciskam kolejny palec. Zaczynam sobie właśnie od tych opuszków palców, później przez poszczególne paliczki rozmasowuję, szukam tkliwych punktów, następnie znowu przenoszę się do stopy. Na stopie macie mapę całego ciała. Jeżeli byście sobie otworzyli mapę refleksologiczną, to zobaczycie, że w zasadzie każdy narząd wewnętrzny ma jakieś punkty, które odwołują się do stopy. I tak właśnie tutaj są narządy, które są zlokalizowane w zasadzie na głowie, szyja, klatka piersiowa, tutaj, jama brzuszna, miednica. Więc można sobie polokalizować punkty, jeżeli macie problemy z jakimiś narządami wewnętrznymi i te punkty ładnie właśnie szczytem palucha rozmasowywać, uciskać. Staramy się znowu szukać takich punktów, które są maksymalnie bolesne i tutaj dosyć mocno te punkty stymulować, uciskać. Po kilkunastu sekundach zobaczycie, że to, co powodowało ból, już nie jest wcale tkliwe i bolesne. Jeżeli sobie tak już ogólnie tą stopę rozmasujemy piętą i nad nasadami paluchów, działamy sobie poprzez taką mobilizację, automobilizację poszczególnych kości śródstopia. Czyli łapię sobie dwie kości, złapię sobie kawałek stopy i staram się tą stopą popracować, powyginać ją, powykręcać. Taki masażyk ogólnie powinien mi zająć na jedną stronę około 5 minut, to wystarczy. Czyli 10 minut zdecydowanie poprawi Wam funkcjonowanie w zasadzie obu stóp. Kiedy to działa? Przede wszystkim kiedy długo sobie pobiegacie, poskaczecie, jesteście długi czas na nogach, takie uczucie ciężkości stóp bardzo ładnie znika w momencie, kiedy sobie porozmasowujecie te stopy. Ale też często są takie stany, że jesteśmy zmęczeni, jesteśmy tacy apatyczni, senni, w zasadzie nie wiemy dlaczego. Taki masaż stopy przynosi po 10 minutach naprawdę potężną ulgę. Czujecie się odprężeni, czujecie się tak w zasadzie, jakby ktoś was masował dobrą godzinę co najmniej. Starajcie się pracować ze swoimi stopami, to jest naprawdę zwierciadło całego ciała. Im zdrowsza stopa, tym wy jesteście zdrowsi, bardziej wypoczęci, zrelaksowani, luźni i tak dalej. Pozdrawiam z gorącego Koh Samui.